Antek Królikowski długo miał opinię imprezowicza i kobieciarza. W ciągu ostatniego roku wiele się jednak zmieniło. Latem aktor ożenił się z Joanną Opozdą, a wkrótce wyszło na jaw, że para spodziewa się dziecka. Obecnie Królikowski przygotowuje się do życiowej roli ojca i stara się sprostać roli męża. Choć Antek nie prowadzi już tak rozrywkowego życia jak kiedyś, nie mógł sobie odmówić zorganizowania imprezy z okazji swoich 33. urodzin, które obchodził w czwartek. Impreza odbyła się w lokalu przy ulicy Moliera w Warszawie. Na miejsce przybyli bliscy jubilata, mama Małgorzata, siostra Julia z mężem oraz brat Jan z partnerką Joanną Jarmołowicz, która kiedyś była dziewczyną Antka. Pojawili się też Tomasz Hajto, Maja Hirsch, a także Jakub Wieczorek, z którym Królikowski w 2012 roku stanął przed sądem za znieważenie policjantów. Na urodziny przyszła również Magdalena Lamparska, która przyniosła ze sobą paczkę pieluch. Co jakiś czas ktoś wychodził z lokalu na papierosa. Paparazzi wypatrzyli też Antka, który kręcił się pod klubem ubrany w zielony dres. Jak donosi nasz informator, impreza skończyła się grubo po północy.